Raz na jakiś czas relacjonujemy dla Was doniesienia w sprawie poszczególnych batalii sądowych Jacka Murańskiego. Jedną z nich jest sprawa o zniesławienie z powództwa Murana przeciwko Arkowi Tańculi, w kwestii której dalszych losów panowie kilka razy przedstawiali opinii publicznej skrajne informacje, jednak ostatecznie po kilku miesiącach medialnych przepychanek i udostępniania decyzji sądu sprawa wróciła de facto do punktu wyjścia i oczekiwała na ponowne rozpatrzenie. Wygląda na to, że mamy w tej sprawie kolejną aktualizację, jako że w piątek Tańcula poinformował na swoim Instagramie, że sąd w Krakowie po raz drugi umorzył postępowanie karne przeciwko niemu z inicjatywy Jacka Murańskiego. Aroj skwitował decyzję sądu słowami Arek Tańcula versus Jacek Murański dwa do zera w walkach i dwa do zera w sądzie X D. W ostatnim odcinku informowaliśmy o burzliwie zakończonym programie Zadyma promującym galę Prime dziesięć z udziałem Marianny Schreiber i Gochy. Po kilkudziesięciu minutach ostrej dyskusji i wzajemnego wbijania sobie szpilek, o dziwo nie z samą Zwierzyńską, a prowadzącym program Łukaszem Ekiertem, Schreiber zdecydowała się opuścić studio, a na wychodne zadeklarowała, że jeśli dziennikarz nie zdecyduje się publicznie jej przeprosić, to nie wyjdzie ona w sobotę do klatki. Zaledwie dzień później przeprosiny faktycznie doszły do skutku, jednak ich autorem nie był, co ciekawe, sam Ekiert, a prezes Federacji Prime Tomasz Bezrąk, który przeprosił Mariannę za zachowanie prowadzącego w imieniu organizacji oraz swoim własnym, co zostało uwiecznione na relacji aktywistki.
Także Marianna, przepraszam Cię jako Prime, jako Tomek, też prywatnie so, sorry za zachowanie <laughs> Łukasza. No nie powinien tak się zachować, tak, także przepraszam.
Dziękuję. Myślę, że jest to, jest to.
Oglądając nagranie, nie sposób jednak nie odnieść wrażenia, że przeprosiny były nieco sztuczne i mogły być wręcz wymuszone przez zawodniczkę, jednak ostateczną ocenę sytuacji zostawiamy wam. Kilka dni temu na kanale sportowym ukazał się kilkunastominutowy wywiad z Andrzejem Fonfarą, a więc doświadczonym oraz utytułowanym pięściarzem oraz zawodnikiem mającym za sobą frikowy debiut na gali Clout jeden, na której po zaledwie piętnastu sekundach walki pokonał Marcina Najmana. Przed omówieniem najważniejszych wątków wywiadu warto odnotować, że wygląda na to, iż Fonfara ma jeszcze apetyt na kolejne frikowe pojedynki. Kilkanaście dni temu, jak sam przyznał, ze sporym opóźnieniem obejrzał on pojedynek Tomasza Adamka z Don Kasjem na gali Fame dwadzieścia dwa Ultimate, po czym wstawił na swojego Twittera screena z tego starcia, którego podpisał słowami: obu panów zrobiłbym przed czasem. Twitterowa aktywność Fonfary była motywem przewodnim wywiadu na kanale sportowym, podczas którego podtrzymał on swoją opinię z przytoczonego przed chwilą posta, zadeklarował chęć do walki z Góralem oraz podkreślił, że mógłby z nim wyjść nawet w M M A, jako że walczył we frikach jeszcze przed nim i to właśnie w tej formule. Następnie podkręcany nieco przez prowadzącego polski książę rzucił z przymrużeniem oka, że mógłby wyjść z oboma bohaterami walki wieczoru na Narodowym naraz. Zdecydowanie największe poruszenie w sieci wywołały jednak słowa Fonfary dotyczące zupełnie innego wątku. W pewnej chwili zapytano o swoją kondycję finansową oraz stan prowadzonych przez siebie biznesów, Fonfara sam z siebie rzucił, że wraz z rodziną potrzebują oni na życie, cytując lekko, sto tysięcy dolarów miesięcznie.
No słuchaj, ja muszę też z czegoś żyć, moja rodzina. My musimy mieć lekko sto tysięcy dolarów miesięcznie, żebyśmy, żebyśmy przeżyli i, i działali. Także ja mam jeszcze mamę, która, wiesz, którą utrzymuję, dom, mieszkanie, także samochody, szkoła, ubezpieczenia, samochód jeden, samochód drugi, y, taksy, podatki za dom i wiadomo, no gdzieś tam ja mam taki standard życia, czy moja rodzina, że, że już gdzieś tam nie odmawiam sobie pewnych rzeczy, dlatego też trzeba dobrze zarabiać, żeby, żeby gdzieś tam fajnie żyć, tak?
Jak się okazuje, Fonfara to nie jedyny zawodnik Clout, o którym zrobiło się w ostatnich dniach głośno, chociaż Remi Gruchała, o którym w tej sytuacji mowa, z pewnością nie ma w tym przypadku powodów do dumy. Zawodnik, który ma na swoim koncie między innymi zwycięski występ na Gromdzie, a w Cloucie zdebiutował w przegranym, ale i bardzo efektownym pojedynku z Albertem Sosnowskim, opublikował w czwartek instagramową relację, na której strzela rzymskimi ogniami w okna budynku mieszkalnego, insynuując, że bawi się w Harry'ego Pottera. Ponadto po chwili wraz ze swoim współtowarzyszem zareagowali słowną agresją na słowa jednego z lokatorów, który groził im wezwaniem policji.
Ci w dupę!
Storka Remiego co prawda szybko zniknęła z jego profilu, jednak została zawczasu zapisana i przekazywana dalej na różnych twitterowych kontach, co wywołało na portalu powszechne oburzenie postawą zawodnika. Cytując najbardziej lajkowane komentarze, strzela fajerwerkami ludziom po oknach, stwarzając zagrożenie pożarowe i jeszcze śmieć startuje do nich z pyskiem. Zbij marny bokser, który wyłapał oklep od emerytowanego Sosnowskiego. Brak słów, mamy nadzieję, że już rano sprawą zajmą się odpowiednie służby. Stop patologii. Swój komentarz pod tym wątkiem zostawił także już od dawna mający na pieńku z Gruchałą Natan Marcoń, który napisał: po takich przyjeżdża śmieciarka czy karetka. Ponadto po Twitterze lata również screen z konwersacji Remiego z jedną z użytkowniczek Instagrama, która wprost określiła zawodnika mianem d***la w wiadomości prywatnej, na co ten zareagował atakiem w stronę jej ojca. Ponadto Gruchała podkreślił, że filmik został nagrany kilka lat temu i wstawił go jedynie w celu wywołania internetowej burzy, na co użytkowniczka oceniła, że nie było to zbyt bystre posunięcie, a dodatkowo mógł on przestraszyć w ten sposób zwierzęta. Remik po raz kolejny dość mocno się odpalił, pisząc: ale szmato, od kiedy światełka straszą zwierzęta? Po drugie, kto ci każe mnie oglądać? Jesteś upośledzona? Wczoraj odbyło się oficjalne ważenie i media trening przed galą Prime dziesięć, po którym przeprowadzono również ostatni program z serii Zadyma z bohaterami dwóch pojedynków. Na pierwszej części wydarzenia nie zabrakło rzecz jasna delikatnych dymów pomiędzy poszczególnymi zawodnikami. Byliśmy bowiem świadkami ataku Marka Jówko na Deichmana,
Nie mam mikrofonu, ale jedyna k***a do bicia to tutaj ta.
sporych przepychanek i bardzo napiętej atmosfery podczas face to face'a Filipka z ciosem, zakończonej nawet liściem lądującym na twarzy Adriana, który był tego wieczoru wyraźnie nabuzowany,
Jeszcze raz, zajeb jeszcze raz, kurwa. Zapierdolę cię tam jutro.
odepchnięcia Marianny Schreiber przez Gochę poprzedzonego brakiem podania swojej rywalce dłoni,
Także powodzenia, wszystkiego dobrego.
Bez podania ręki. No dobrze, szanowne panie, zapraszam frontem do kamery.
czy krótkiego sparingu na face to face pomiędzy Marcinem K. a Danielem M. Co ciekawe, bohaterowie main eventu byli tym razem pokazywani na YouTube'owej transmisji z wydarzenia, co jest zaskakujące, biorąc pod uwagę ich bany wizerunkowe na tej platformie. Tym razem Federacja Prime zdecydowała się zaryzykować i pokazać widzom ważenie i media trening obu panów na swoim głównym kanale. Bohaterami pierwszej części zadymy byli Szlachta i Alanik. Panowie mają ze sobą dość mocno na pieńku, czego efekty widzieliśmy między innymi na niedzielnej konferencji numer dwa, podczas której doszło między nimi do zwarcia, które poskutkowało mocnym limem pod okiem Alanika. Tym razem o dziwo atmosfera pomiędzy tymi zawodnikami była znacznie luźniejsza i program miał dość luźny przebieg, jako że nie brakowało w nim wzajemnie rzucanych w swoją stronę żarcików i przytyków pozbawionych nadmiernej wulgarności. Wydaje się, że prowodyrem delikatnej zmiany nastawienia obu panów był Alan, który pojawił się na programie uśmiechnięty i zdystansowany, co nadało dyskusji mniej poważny ton. Już w pierwszych minutach programu panowie zdecydowali, że wymienią się low kickami w celu weryfikacji swojej siły, a następnie obaj przez dłuższą chwilę rozbawieni wzajemnie negowali jakość swoich niskich kopnięć, co również przyczyniło się do rozluźnienia atmosfery.
Panowie,
Chłopie, ja myślałem, że ty kopiesz, że ty naprawdę kopiesz. Bez kitu. Teraz, po tym, co ty kopnąłeś.
czyli nie zrobiło to na tobie wrażenia żadnego, a ty go chciałeś kopią, kopnąć z całej siły?
No nie, w ogóle. Nie, ja w ogóle nie weszło. Uwierz mi, ja mógł nie poczuć w ogóle nic. Nic, bo nie weszło.
No nic, kurwa, no jak on zakopie, kurwa, tych swoich, kurwa, przyczepach chudziutkich.
Ja tak pięć procent, pięć procent.
A!
Już po chwili, wracając myślami do incydentu z konferencji, panowie wymienili się krótko uprzejmościami, a Alan zasugerował, że jego rywal jest niezdolny do walki pod kątem psychicznym.
Normalnie guza miałem, normalnie guza miałem.
No st- ale patrz, stąd kurwa.
Miałem po prostu obcierkę, kurwa, swojej przedniej kości.
Nie e, stąd.
Ty jesteś jakiś pośledzony?
Ty jesteś jakiś ty? Mam ci udowodnić drugi raz?
Pośledzony jest, tak? Nie wiem, dopuściliście go w ogóle do walki? Ma papiery pod, podbite ten?
No.
No badania lekarskie dostali.
Jacek, Jacek, Jacek Balcerzak?
A ty jesteś...
Jacek Balcerzak?
Ty, ży, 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 kurwa, ży, ży.
<laughs> Ja miałem tylko...
Chwilę później Szachta odbił piłeczkę, insynuując, że to Kwieciński ma problem z głową z powodu przyjmowania używek.
Z głową to masz na pewno, kurwa.
To chyba nie była tajemnica, Bartek, od czego?
Wiesz od czego? Wiesz od czego? Wiesz od czego ma z głową? No od substancji, kurwa, odurzających.
Jesteś pierdolnięty.
Ty chyba dzisiaj coś tak, kurwa, chyba ten po oczach widzę. Czy nie? Czy nie?
Nie, ty nie, nie.
Kilka minut później Alanik prześmiewczo zasugerował, że Szachta pełnił rolę fotografa podczas memicznych on-owych sesji Denisa Załęckiego.
Kto w narożniku, dużo osób pytało, czy będzie Denis.
No jak?
Mm, Denis...
Fotograf?
Denisa... Ty zamknij p***ę, ty.
<laughs>
Jebnięty jesteś, kurwa?
A kurwa, zapomniałem, bo mam dla ciebie plakietkę media. Też jako fotografa <laughs> na galę.
No ja ci zaraz dam, kurwa, media.
W pierwszej chwili Bartek dość mocno się o to zdenerwował, a oliwy do ognia dolał prowadzący Michał Rogoziński, który ze śmiertelną powagą spytał Szachty, czy naprawdę on wykonywał te zdjęcia, co jeszcze bardziej poirytowało torunianina.
Ale ty faktycznie to ty robiłeś te zdjęcia, czemu?
No to szalałeś, kurwa.
O to, no, bo to dlatego, dlaczego nie, dlatego, tego, nie, dlatego pytam.
Ty jesteś jakiś niepoważny. No co ty, kurwa, te...
Pytam, normalnie, jako ziomek.
No to kurwa, no ale to nie pytaj takich rzeczy się mnie, no ty oszalałeś.
Kogoś kurwa.
No ale to masz okazję to sdementować.
No nie, nie robiłem, ale to no kurwa,
Dziękuję, tyle.
Robił, robił, robił.
słuchaj, normalni ludzie nie muszą się pytać, bo wiedzą o tym.
Wstydzi się, wstydzi się przyznać, wstydzi się.
Zamknij ryj, kurwa.
Po kilku minutach, gdy Alanik znowu nawiązał do tego tematu, Szachta nie był jednak w stanie powstrzymać krótkiego uśmiechu na swojej twarzy.
Działałeś w ten sposób?
Chyba nie pamiętam, że tak to było dokładnie, bo wiem, że pierwszy jak przyszedł to z, z Denisem przyszedł, nie? Denis przyszedł z fotografem I...
Ja mówię, zamknij r...
<laughs> Ale sam się śmieje, patrz.
Patrz, jak mnie kurwia. Nie chcę, żeby do walki doszło.
Sam się śmieje, no.
Nie no, faktycznie się uś- u- uśmiechnąłeś.
Z czasem szpilki wbijane przez Alana zaczęły w końcu trochę wadzić szachcie, a atmosfera w studiu zaczęła się zagęszczać. Przykładem takiego stanu rzeczy była chociażby sytuacja, kiedy Kwieciński, patrząc na grafikę promującą galę, zasugerował, że jego rywal ma ginekomastię, czyli innymi słowy przerost sutka u mężczyzny. Te słowa wyraźnie nadepnęły torunianinowi na odcisk, jako że wprost zadeklarował wówczas, że nienawidzi swojego rywala.
Że
A ty nie masz, tak patrzę na te zdjęcie, nie masz ginekomastii?
Nie, nie mam. Klatę mam dużą, wiesz?
Nie wiem, się tak...
Się przypalasz teraz, kurwa.
ja widzę, że takie jest podszczypywanie troszkę.
No i tak, takim kurwa, kurwa zachowaniem, które mówisz, kurwa, tym bardziej cię kurwa jebana nienawidzę, nie?
W poprzednim odcinku informowaliśmy o coraz częściej zabierających głos freakfighterach, którzy wskazują na to, że w branży nie dzieje się ostatnio zbyt dobrze. Poszczególne postaci z uniwersum wskazują między innymi na drastyczną obniżkę wynagrodzeń i nierespektowanie tym samym założeń kontraktowych oraz opóźnienia w ich wypłatach. Ostatnio przytaczaliśmy wypowiedzi między innymi Natana Marconia i Marianny Schreiber, natomiast w czwartek swoje pięć groszy w tym temacie postanowił dorzucić menadżer Daniela Omielańczuka Artur Ostaszewski, który w samo południe wstawił twitterowego posta o następującej treści. Halo, halo, Clout M M A, tak się zastanawiam, czy macie zamiar dotrzymać danego słowa w sprawie Daniela Omielańczuka, czy po raz kolejny będziecie lawirować i unikać kontaktu przez kilka tygodni. Traktowałem was poważnie, ale chyba się to wyczerpało, dajcie znać, pozdro. Następnie w odpowiedzi na komentarz jednego z twitterowiczów Ostaszewski podkreślił, że uważał przedstawicieli Clout za ludzi biznesu godnych poważnego traktowania, a nieco później doprecyzował, że jego podopieczny miał obiecaną walkę, najpierw w październiku, a następnie w grudniu. Te słowa zaskoczyły kolejnego z komentujących, który wyraził zdziwienie postawą, a w zasadzie w jego opinii łatwowiernością menadżera, który powinien spodziewać się takich ruchów po freakfightowej organizacji. Ostaszewski napisał na to z kolei, ale pełna zgoda, tylko że brak kontaktu jest, nabrali wody w usta. Prawnie jesteśmy zabezpieczeni, tyle że jeszcze chciałoby się wiedzieć tak po prostu, co się dzieje i jakie są plany. Co poradzę na nieodbieranie. Publiczna krytyka ze strony osób związanych z branżą nie jest jednak najgorszym, co spotyka freakowe organizacje w ostatnim czasie. Znacznie bardziej brzemienne w skutkach mogą być bowiem nieprzychylne słowa ze strony pełniących ważne role w naszym kraju polityków, a jak się okazuje, również takie sytuacje mają aktualnie miejsce. To w piątek odbyła się konferencja prasowa ministra sportu Sławomira Nitrasa. W trakcie rozmowy z dziennikarzami poruszony został też wątek freak fightów w naszym kraju, w odniesieniu do których minister wypowiedział się w bardzo krytyczny sposób, negując istnienie w tym uniwersum wartości pożądanych dla młodych obywateli. Co więcej, Nitras zaznaczył, że nie wyklucza działania na rzecz prawnego ograniczenia freakfightowych gal,
Ale jednocześnie nie kryję, że możemy się zastanowić nad jakimś prawnym ograniczeniem tego typu zawodów. Ja
a także zaznaczył, że życzy sobie, by tego typu wydarzenia nie odbywały się już w przyszłości na Stadionie Narodowym w Warszawie i publicznie zaapelował do osób zarządzających obiektem o przychylenie się do jego prośby.
bardzo proszę o to, jak się dowiedziałem, że gala tego typu jest na Stadionie Narodowym, żeby to była ostatnia gala tego typu na Stadionie Narodowym, bo Stadion Narodowy to jest miejsce święte, a nie miejsce, w którym Jeden człowiek kolanem rozbija nos drugiemu człowiekowi. Moja prośba do zarządzających stadionem po tym ostatniej gali, która się odbyła, która może jest dochodowa, ale to nie o to chodzi.
Na wystąpienie ministra postanowił zareagować na Twitterze Natan Marcoń, który przypomniał o swoich niedawnych zapowiedziach, że wkrótce w branży wydarzy się coś mocnego i napisał: tak jak mówiłem, ale nie do końca, z tego co wiem, to niebawem nadejdą duże zmiany dla frików i już jest drążone w tym kierunku. Jak się okazało, przytaczany przed chwilą wpis Marconia nie był końcem jego aktywności w mediach społecznościowych tego dnia. Natan opublikował bowiem ponadto kilka instagramowych relacji, na których kontynuował wątek zmian w branży i swojej niechęci w stosunku do cięć finansowych wobec zawodników. Pierzasty przyznał, że sporo analizował aktualną sytuację i dość mocno zasugerował swoje odejście z polskich freak fightów na rzecz kontynuowania kariery za granicą. Jako powód takiego podejścia Marcoń wskazał sytuację na polskim rynku oraz większy potencjał międzynarodowego środowiska freakowego.
Jestem po wielu rozważaniach, po wielu rozmowach i planuję odejść z polskich freak fightów i po prostu robić interkontynentalną karierę za granicą. No muszę wszystko bardzo dokładnie rozważyć, czy po prostu nie chcę zamknąć się na Polskę i zacząć robić to za granicą. To, co robię tutaj, bo tam czuję większy potencjał, a uważam, że za około rok, dwa lata mogę być na takim samym poziomie jak Jake Paul, na przykład jak chodzi o finanse i o popularność.
Abstrahując od oceny Marconia, słowa osoby zarządzającej sportem w naszym kraju mogą być kolejną oznaką tego, że branżę freakfightową czekają w naszym kraju zmiany, żeby nie mówić o jej potencjalnym końcu. Ponadto bezpośrednie odniesienie się do gali na Narodowym, za której organizację odpowiadała Federacja Fame M M A, z pewnością nie jest na rękę włodarzom organizacji, jako że jeszcze niedawno Krzysztof Rozpora informował na łamach kanału sportowego, że dość mocno w cudzysłowie ugrzeczniona jak na standardy Fame'u karta walk z tego wydarzenia nie była elementem nacisków ze strony przedstawicieli Narodowego, a elementem kalkulacji samej federacji, która zaraz po gali chciała ubiegać się o rezerwację terminu na wydarzenie w przyszłym roku. Tymczasem słowa ministra, które odbiły się w internecie szerokim echem, zdają się zamykać organizacji furtkę do ponownego zawitania na najważniejszym sportowym obiekcie w naszym kraju. Do wystąpienia ministra sportu odniósł się jeszcze tego samego dnia między innymi jeden z prowadzących programy Fame Maciej Turski. Dziennikarz krytycznie wypowiedział się na temat słów Nitrasa, a konkretniej poziomu jego wiedzy na temat sportów walki, pisząc na Twitterze: po tej ocenie to widać, że pan za bardzo sportów walki nie kojarzy. W sportowym M M A też można kolanami, w K jeden czy Muay Thai również, a to dyscypliny z bogatą tradycją. P S i chyba lepiej wycierać nos kolanami w sportowej rywalizacji niż na przykład narkami. Turski kontynuował temat na swoim twitterowym koncie, podkreślając ponadto, że Stadion Narodowy jest obiektem komercyjnym, który musi na siebie zarabiać, w związku z czym o organizacji wydarzeń lub jej braku na stadionie nie powinny decydować kaprysy ministra. Na koniec wstawił on krótki filmik pokazujący, że knockdownujące uderzenia kolanem na twarz to w zawodowym M M A chleb powszedni. Co się dzieje w areszcie Grażynki? Tragiczne doniesienia Kubańczyka. Budda zakazuje mówienia o jego zatrzymaniu, a jego przyjaciel ujawnia list z aresztu. Rezigiusz oskarżony o skok na kasę po rozpoczęciu sprzedaży kursu na YouTube. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj film na kanale Influ News.